Witam wszystkich. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat... Czekajcie. O. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat y, kolejny, czyli da, ciąg dalszy y, Wczoraj niestety nie było live'a muzycznego, ponieważ bardzo mnie zdenerwowali w pracy. Yy. <laughs> Niby jestem znowu na wylocie, czekam, yy, ale yy, jest wszystko w porządku. W razie W mam plan, ma, mam swój plan B, czyli pracę B tak zwaną. Chodzi o to, że jak nie to, to coś innego, bo już mam zagwarantowane, tylko po prostu czekam. <laughs> No to moi kochani, wiecie, nie ma co się użerać, a my możemy sobie rozpocząć naszego live'a, który dzisiaj sobie porozmawiamy nieżyt żołądka i jelita. Także lecimy, moi drodzy. Nie ma co się przejmować, lecimy do przodu. Nie płaczemy, tylko idziemy. Łapki w górę, sub z dzwoneczkiem i hop do przodu. Moi drodzy, yy, dzisiaj właśnie porozmawiamy o tym. No tutaj mo- może trochę widać, ze względu na to, że ja mam problem tutaj z tym kablem, ale trochę Śnieżkę będziecie widzieć. Postaram się zrobić to tak, żeby nic nie urazić. O. A jednak. Dobra, macie. <laughs> Trochę inaczej by było Śnieżkę widać. Yy. Dobra. Moi drodzy, no to zaczynamy. Yy, po, czyli tak, nieżyt żołądka i jelita powstaje w wyniku zaburzenia równowagi flory bakteryjnej w przewodzie pokarmowym. Królik w układzie pokarmowym król, yy, króli, królika umieszczają bakterie, które są bardzo wrażliwe na je, jakiekolwiek zmiany, na przykład prze, przechodzenie z mleka mamy na pokarm stale, stałe, z pokarmu zi, zimowych na zieleninę, zmiany z, z mieszka, mieszaninki na granulat. Zaburzenia w, w równy, równowadze bakteryjne mogą być też spowodowane podawaniem zbyt dużą skrobią w diecie, warzywa wzdymujące, zapożądanie tra, tra, trawy, Nie, nie, niedosuszone siano, zimnego lub mokrego jedzenia i tak dalej. Pamiętamy, że nie wolno dawać mokrego jedzenia królikowi. Objawy. Biegunka, częste ze śli, śliżem i pasemkami krwi, ból brzucha, apatia i brak apetytu, zaniedbanie, nas-, nastraszenie sierści. I teraz dalej. Szczególnie dla maluchów ta choroba jest nie, niebezpieczna. Jeśli zauważymy któryś z powodów... Zaraz, czekajcie, sobie tylko wezmę. Kur, nie chodzi mi to. Dobra. Kiedyś zauważymy któryś z powodów objawów u królika tygodniowego maluszka, natychmiast trzeba go zabrać do weterynarza. Śmiertelność jest bardzo duża niestety. Króliki są nie za wcześnie zabraniane od mamy. Ich układ pokarmowy nie jest jeszcze na tyle dojrzały, żeby przeżyć bez mleka i cekotrofów. Króliczy także szybkie zmiany w żywieniu, stres są yy, czym? Przyczyną choroby. Dokładnie. Starsze króliki chorują głównie yy, przez nasze błędy w żywieniu. Pamiętajmy, aby na wiosnę powoli przyzwyczajać królika do zieleniny. Nie częstujemy uszaka ziemniakami, ciasteczkami. Dokładnie sprawdzamy, czy siano nie jest spleśniałe. Jeśli zmienimy granulat, róbmy to powoli, stopniowo, mieszając stary pokarm z nowym. Chory królik powinien zostać pokarm, po, poka, pokazany lekarzowi. Dobrze jest zebrać bobki i dać do z, zbadania na obecną y, y, kokcydów lub innych pasożytów. Weterynarz zdecyduje o dalszym leczeniu. Wspomagająco można podać kleik z sie-, siemia lnianego, herbatka rumiankowa, nagietka lub mię-, miętowa. Jeśli królik odmawia jedzenia, należy go dokarmiać. Patrz, patrząc dokarmianie, tak? Mamy stronę dokarmiania, wejdziemy sobie w dokarmianie i zobaczymy, jak, jak to robić dla naszego pupilka, prawda? Yy, można podać uszakowi lakcid, przywrócenie flory bakteryjnej. Czekajcie chwilę, wszystko działa? Działa. <laughs> Wszystko leci, leci. <laughs> Dobra. Mm, dobra.
Gdzie to jest? Mianku, no moment, jeśli królik... Gdzie to było? A, przywrócenie flory bakteryjnej, przywrócenie przewo- w przewodzie pokarmowym lub lek o nazwie Perenterol. Zawiera drożdże, które wspomagają przewodu pokarmowego i nie dopuszcza do rozmnażania się szkodliwych bakterii. Kapsułkę należy dodać do wody pitnej. Suszone jagody pomogą zahamować biegunkę. Można również podać herbatkę z suszonych jagód, która jest do kupienia w aptece. Ona również pomoże w, zachow- w zahamowaniu biegunki. Czyli, moi kochani, to jest na tyle. Jeżeli mamy króliczka i nasz króliczek ma straszne problemy właśnie z jelitami, z żołądkiem, no żołądek, jelita, wiadomo o co chodzi, to to samo. Yy, żołądek, no co, no jelita to są inaczej flaki, prawda? Tak brzydko mówiąc. No żeby to inaczej ująć, to tutaj było po prostu pozmieniane, tak? Moi kochani, yy, bardzo Was proszę o to, żebyście za każdym razem yy, coś się dzieje, jechali do tego doktora, prawda? Lekarz wie lepiej od nas. Ja mogę Wam tylko przeczytać, ja mogę Wam tylko powiedzieć, co róbcie dalej. Yy, I reszta jest w Waszych rękach, moi kochani, tak? Co Wy zrobicie? Wy musicie po prostu zadbać o to zwierzątko. Także, moi kochani, to jest wszystko na dzisiaj. Życzę Wam spokojnej nocy, super niedzieli, fajnego poniedziałku, super wtorku, fajnej środy, zarąbistego czwartku i super piąteczku. I mam nadzieję, że w piąteczek już się live muzyczny odbędzie. <laughs> Także, moi kochani, jeszcze raz życzę Wam spokojnej nocy i do następnego. I bardzo Was przepraszam, że ostatnio nie było tych live'ów muzycznych, ale mam nadzieję, że nie jesteście o to źli. <laughs> Dzięki jeszcze raz. Buźka, trzymajcie się. I widzimy się dopiero szesnastego lipca, to jest wtorek. Śnieżulko, nie wolno tak? O, także widzimy się, tak jak mówiłam. Do następnego, trzymajcie się. Buźka, pa, dzięki za łapki w górę. Zostawiam Was z królową.